No hejo, witam was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest to odcinek z M S P, ponieważ jest nowy motyw. Yy, dzisiaj jest środa, żeby nie było, jest po siedemnastej, tyle wam mogę powiedzieć. I jest też nowa karta podarunkowa i może przejdę najpierw do karty podarunkowej. No. Co z tego, że ja już ją widziałam, bo ona już była dodana chyba w poniedziałek. <laughs> Nie wiem, już nie pamiętam, ale chyba tak, chyba, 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 chyba jakoś tak. No, a dzisiaj jest środa. Dobra, zobaczyłam tylko u dziewczyn, u chłopaka też by można było zobaczyć, prawda? No, więc tak jest u chłopaków. Mi się tam podoba, bo ja lubię ten klimat świąteczny i nie wiem, czemu ja mam włączony dźwięk tutaj, ale dobra, nieważne. A więc tak. Mm, dowiedziałam się od y, pewnej osóbki, tak zwanej y, Kasią. <laughs> Tak, Kasia, pozdrawiam cię oczywiście, że jest nowy motyw świąteczny. Ja taki what, bo w środę i takie aha, to ja już sobie myślę, muszę to nagrać, muszę, po prostu muszę. No bo ja kocham święta, no święta to jest jeden z najlepszych dni w roku. Dla mnie coś takiego jak, yy, jak, jak, jak urodziny, no bo też się dostaje prezenty, prawda? No właśnie, że no to to jest Wigilia, no ale mi chodzi ogólnie o święta. Te wszystkie te takie, no, takie futerka wszędzie, takie sweterki, w ogóle jeju, no ogólnie mi chodzi o to i śnieg, jejku, jak ja kocham zimę. No ale zobaczymy, jak w tym roku będzie z tym śniegiem. Teraz akurat jest teraz y, środa, co nie? No to jest jeszcze śnieg na razie, ale nie wiem, jak długo on będzie jeszcze, ale to już nic nie wiadomo. Tak jest co roku, że zazwyczaj na święta nie ma śniegu. No taki mamy klimat teraz jakoś. Kiedyś to były strasznie, strasznie mroźne te zimy. Teraz tak już trochę yy, patrzę, co? Dobra. Um, Okej, to sobie to otworzymy. No i też jest oczywiście nasz kochany ten, ten, ten świąteczny um, to. Nie wiem, jak to się, no taka główna jakby. Nie wiem, jak to się to nazywa, to, no ale wiecie, o co chodzi, no że to jest świąteczne. Tylko ja, to, to jest najpiękniejsze, co może być, o to, to takie świąteczne to wszystko. Dobra, muszę zobaczyć odzież, po prostu muszę. Ja tutaj wszystko pokupuję i, i zdradzę wam taką małą tajemnicę y, związaną z moim kanałem. Będzie świąteczna seria, tak jak było w tamtym roku, tylko teraz będzie trochę bardziej dopracowana, co nie, bo jest lepszy trochę montaż, tak troszeczkę. <laughs> No ale jejku, i będzie trochę tego więcej. Wtedy były kalendarze, teraz jeszcze coś innego wymyślę. Mam miliony pomysłów na te święta. Jejku, bo ja kocham tak strasznie święta, to po prostu muszę nagrywać i nagrywać te wszystkie kalendarzyki, co będą, jak, jejku, tutaj będzie ten kalendarzyk, prawda? W ogóle, no zobaczcie, jakie to piękne jest, no. No powiedzcie, czy to nie jest, czy to jest brzydkie? Ja takie rzeczy kocham właśnie, jeju, ja nie wiem w ogóle, co teraz założyć, tutaj wszystko jest ładne, jak tak patrzę na to. Ech, no. Jeden motyw ominęłam, nawet chyba kilka, już nie pamiętam, ale dobra, no, był piątek, ten czarny, ale spoko, ten po, po tym dniu ym, dziękczynienia. Teraz chociaż wiem, jak to się nazywa, co nie? Czy no jak montowałam filmik ten, co z tym na Dzień Dziękczynienia, to po prostu byłam ciekawa, jak, jak, to, jak to się nazywało, bo zapomniałam, już nie pamiętałam po prostu dawno o tym święcie za dużo nie słyszałam. Kiedyś tylko zazwyczaj w bajkach. Co ja teraz w ogóle gadam? Cały czas zmieniam jakiś temat. Gadam od rzeczy i w ogóle to jest piękne. Hem, hem, hem. Jak zwykle te hem muszę mówić. To też jest nawet spoko. Um, no, wszystko tu jest ogólnie ładne. Hmm, hmm. I co ja mam z tego zrobić? To wszystko pasuje i, i no, dobra, to, to za bardziej dla takich, co lubią wydawać diamenty. <laughs> No. Um, to nawet może bym ten... Ale ja za bardzo nie lubię tych włosów tutaj, no bo to są takie same włosy, tylko że bez tej czapki. Znaczy chyba podobne, <laughs> nie wiem, już nie pamiętam. Ale zobaczymy, co jest dalej. Ja tutaj sobie popatrzę kilka rzeczy, co nie, bo jestem ciekawa. Tylko to jest ładne. Um, ale nie wiem, co w ogóle kupię i takie tam. Nie wiem, czy w ogóle coś kupię. Teraz. O, to jest takie urocze. <laughs> Nie, no ja to kupię chyba. Nawet jak to nie będzie do niczego pasować z tego, tych jakiegoś tam kompletu, jak zrobię, to i tak to oddzielnie kupię i będę po prostu tak sobie zakładać. Jejku, tego jest za dużo, moim zdaniem. Okej. O, są kolejne włoski, takie ten, że z czapką. Um, Okej, to są jakieś kocu... jakieś kocurek, jeju, kocurek. Jakieś włosy nie za ładne.
Um, hmm. Hymn. <laughs> Zaraz tutaj będzie jakiś. Dobra, kolejny sweterek. Co? <laughs> Co? Takie rajstopy, takie skarpety. O Jezu. Chyba skarpety, nie wiem. Kurtka, tak jak w tamtym roku. Znaczy to było chyba no ten, ten... Aj, dobra, nieważne. Um. To jest nawet... To się jakby włosy były jakieś takie zwykłe, to by to się wzięło, ale nie wiem, czy są jeszcze jakieś. Uuu, u, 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 u. Ładne to jest. Takie sobie. <laughs> Ale nawet spoko. Te buty są spoko chyba, chyba. Ta bluzka też jest nawet. Ile tu stron jest tego? Jakby jest jak zwykle za dużo. No ja, ja tyle mogę powiedzieć. Tylko ja nie wiem w ogóle co wybrać. Y, takie włosy. Takie. To są chyba te same co tak. Ale tak ogólnie to nawet ładnie to wygląda. Takie włosy. Aj, nie wiem. No tego jest za dużo. Ym, tak wygląda. Ale uroczo. Mm, ja tutaj nic nie wybiorę. Już dziesięć minut nagrywam. Jak patrzę tak na mój tutaj czas. Ja nie wiem, czy w ogóle coś wybiorę. Chyba to zrobię po filmiku, czy coś. To jest to samo, co w tamtym roku. Jejku, jak ja kochałam, tyku, pamiętam te wszystkie yy, te moje, że właśnie to, to, no bo w tamtym roku, pamiętacie, były te, no, świąteczne odliczanie. I pamiętam, że robiłam komplety. I pamiętam, że było, były te spodnie, te włosy. Ojeju. <laughs> Tylko siódma strona. Co? Oj, to też było w tamtym roku. I ten szalik chyba też był. Um. No ja nie wiem w ogóle, co wybrać, no. Czemu tego jest tak dużo? Ta sukienka jak zwykle co roku <laughs> też jest. Um, um, a, tak, to już te wszystkie stare rzeczy.
Hmm. Okej, jest osiem stron. O Jezu. Nie. Nie, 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 nie. Zaraz ja to może zrobię. Um, jakie są animki? <laughs> Um, ja nie wiem, czy w ogóle będę dzisiaj robić jakiś komplet. Tego jest serio multum! Ja nie wiem, jak ja zrobię jakikolwiek komplet. Ja się tam boję wejść znowu. Animki chętnie popatrzę. <laughs> E, no. Włączajcie się. Śnieg! Kupuję. <laughs> Ja śnieg kocham, mnie to tam trzy diamenty. Przeżyję. <laughs> Okej, to to jest. Um, aha. Kupuję. Walić to, to jest jakieś, to jest to, to tak łapą rusza z czymś tam, jakimiś światełkami, to, to, to jest. Tu se jeździ na Pro Ice Skating. Wow. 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 Wow, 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 wow. O, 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 tak, tak, tak. <laughs> Gorące kakałko. Hi, hi, hi. Dobra. Um, gorące kakałko. Takie trochę w stylu y, y, Konrada, ale dobra, nieważne. Tylko co to było? Tutaj. Konrad. Kulkę ma! Uuu, nieładnie tak. Hmm. No, pokażcie dalej. Zimno jej. Dobra, też kupię. Ja wszystkie będę takie oprócz tego, tego łyżwiarstwa, bo tam ja lubię tam jeździć na, na łyżwach, no ale tak, tak trochę, żeby se stała, co nie, trochę nie za bardzo to wygląda. Tak z boku stoi. To się wywraca jakoś. Okej. Mm, a jest kolejna strona?
Chyba nie. Dobra. Ale w topce na pewno są jakieś świąteczne animacje jeszcze z zeszłych lat. Więc ja tu chcę coś pokupywać jeszcze. Nie no. Myślałam, że ktoś coś kupi z zeszłego roku. Jak nie, to będę musiała sama sobie jakieś tam wyszukać. Dobra, co to jest? No. To mam, okej. Ojku. Pokazuję. A, to fancy. Ejku, serio. Okej, to se kupię. <laughs> Co to jest, pamiętam, że bardzo stare, ale nigdy tego nie kupowałam. Nie wiem czemu. Ku siedemset tysięcy mi zostało. Klaudia, może ci już wystarczy tego. O. Tego już za dużo. <laughs> To pamiętam. Pamiętam to mega i to też tego nie kupiłam, głupia ja. To mam, to też mam. Ale, ale serio, jakoś się nosek tutaj brudzi, tak, takie to jest urocze, takie cute i w ogóle, ale jeju, jaka głupia jestem, dobra, koniec tego, bo wydam w... Ku, może bym sobie kupiła y, to za dwadzieścia pięć diamentów, by było taniej o wiele. Y, a nie, wydaje, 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 bo tego jest dużo, dobra. Ja teraz zrobię komplecik i do was wrócę po piętnaście minut, jak ja jest... Aj, dobra. Koniec tego, ja tutaj coś wykombinuję i wracam za chwilę. Dobra, e, ja już skończyłam, jak możecie zauważyć, nie? <clears throat> Pokażę wam go. Zrobiłam dokładnie dwa looki, bo ku-, zrobiłam ich mnóstwo, no ale wybrałam dwa takie najbardziej takie konkretne, żeby miała je <laughs> tak już na razie, no taki jeden i drugi jest taki. Ym, bez tego. I te włosy, co były po prostu wcześniej, bo takich za bardzo nie ma, żeby kupować. Tak ogólnie to jest jeszcze pod spodem to, więc brawo. No.
Em, ale założyłam ten, bo taki ten jest bardziej świąteczny, co nie? <laughs> Y, I coraz bliżej święta, ja się tutaj muszę spieszyć, bo mi zaraz bateria padnie w laptopie, bo jejku, jest już osiemnasta. Ja, ja ten look robiłam godzinę. <laughs> Te dwa looki, jejku. Jeszcze mogę wam nawet kilka pokazać, y, innych, które robiłam. Y, ale dobra, nie będę już wam pokazywać, bo, bo nie mam czasu, no tyle wam powiem. Dobra, ym, okej. Szybko. No wiem, że nie mam założonych ubrań, super. <clears throat> Okej, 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 szybko. trzynaście procent. Y, Jezu, naprawdę. Przecież... Y, aha. To ja pewnie to kliknęłam. Te piórka. No. Pokażcie to. Dobra. Okej. Ym... No święta po prostu. I em, ta wiem, że nie mogę pisać jak zwykle. Si, ale dobra. Y, no. <laughs> Dobra, niech tak będzie. Na razie. dziesięć procent. Ech, no. No może by to się zapisało w końcu. Aha. Super, bo ja wtedy wzięłam spację i... <laughs> Okej. Tak, okej, szybko, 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 szybko. Dobra, do widzenia. Dziękuję bardzo. Y, to chyba wszystko by było. czternaście, teraz nagle czternaście się zrobiło, aha. Tylko ja tu jeszcze na innym koncie jestem, bo ja robiłam sobie tak, tak ogólnie komplet na innym koncie, a tutaj tylko później sprawdzałam, czy to pasuje, bo tam mam mniejsze lagi, więc wiecie, tak łatwiej jest, ale dobra. Y, to by było chyba wszystko <clears throat> w tym odcinku. Czekajcie, bo ja teraz grypę mam jakąś. <clears throat> No. Um, okej. Mm, okej.
Hmm. <laughs> No, jest piętnaście tych, tych procentów tych. Jajku, ja kocham święta, kocham, po prostu kocham. No, super to wygląda. Ym, <laughs> Więc to by było wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Taki świąteczny, yy, w ogóle taki nastrój. I ja ich miałam napisać, że nagrywam. O Jezu, jaka ja jestem głupia. Dobra, przyjdziemy tutaj na chwilkę. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak sobie wejdziemy. Sporo kasy wydałam w ogóle. Yy, Okej. Okay. Jak dziwnie to wygląda. <laughs> Ym, no. Ludzie, ładujcie się. Tak. Ku dziewięć! <laughs> A od dziewięciu zawsze szybko leci w dół. Aha. Łapka. No szybko. Nie no, ja tutaj nie mogę nic zrobić, no. Nie mam czasu. Weźcie ludzie, się ładujcie. Okej, pójdziemy sobie po pieniążka. I co z tego, że zaraz on pewnie zniknie, bo już ktoś go wziął, ale u mnie go jeszcze widać. Yy... Dobra. No. Ej, głupio to wygląda. Zbieraj ten pieniążek i idziemy stąd. Jeszcze weźmy sobie tego zwierzaka, tego też, a co, zarabiamy hajsy. Mówiłam, mówiłam, że szybko leci w dół. Dobra, dziękuję za oglądanie, no bajo wszystkim, dobranocka życzę. Co? Dobra, jest u mnie osiemnasta dwadzieścia jeden, ale dobranocka, no. Dobra, bajo wszystkim, do widzenia, dobranoc, bla, koniec. Dziękuję za oglądanie. Możecie na dole zostawić nic. Aha, dobra, laptop mi się rozładował, więc dziękuję bardzo za oglądanie i, i... No. Teraz już nie widzicie obrazu i nie zobaczycie go już. Teraz mówię tylko do samego mikrofonu i muszę iść do, do ładowarki, więc zostawcie na dole łapkę w górę za mój laptop i moją ładowarkę i napiszcie komentarz, że pozdrawiacie bardzo y, mojego laptopa i ładowarkę, no wiadomo co bieganą. I czekajcie na kolejne odcinki, bo na pewno będą niedługo. No, no to pa pa!